Cześć, cześć, dzień dobry. Tak jak obiecałam, powstaje właśnie kolejny filmik dla korepetytorów. Słuchajcie, w tym filmiku chciałabym opowiedzieć Wam, jak krok po kroku wyglądają zajęcia u mnie, jak ja je prowadzę. Być może zaczerpniecie coś z tego dla siebie ciekawego. Jeżeli dopiero zaczynacie, to będziecie mieli cały taki obraz, jak takie zajęcia wyglądają. Jeżeli już jesteście zaawansowani w tym i pracujecie jakiś czas, to być może coś ciekawego wyniesiecie z tego dla siebie. Także zapraszam. Więc tak, pierwsza podstawowa rzecz, pierwszy krok zawsze na każdych zajęciach jest to rozmowa. Moim zdaniem umiejętność wypowiedzenia się w danym języku, którego się uczymy, jest najważniejsza. Nauka gramatyki, słownictwa oczywiście też jest ważna i tak dalej, ale umiejętność komunikacji i rozmowy to jest priorytet. Staram się moim uczniom przekazać to, czego ja osobiście nie mogłam znaleźć przez wiele lat nauki w szkole. Bo wiem, że niestety w szkole nauczyciele nie mają fizycznie czasu i możliwości, żeby prowadzić rozmowy i konwersacje z uczniami. A to jest bardzo, bardzo ważne. Dlatego pierwszy krok rozmowa i teraz tak, wskazówki ode mnie. W zależności od tego, z jaką grupą wiekową prowadzę zajęcia, mam inne ćwiczenia. I na przykład, jeżeli jest to uczeń klas 4-8, to używam strony WordWall. Zazwyczaj wygląda u mnie to tak, że szybko w przeglądarkę wpisuję nazwę WordWall, speaking i dodaję jaka klasa, czyli na przykład klasa ósma. Wyskoczy milion ćwiczeń. Zazwyczaj pojawią się ćwiczenia takie koła fortuny, czyli że klikamy sobie i koło wybiera nam jakieś pytanie. Jest to mega ciekawe, także bardzo polecam. Pytania są przeróżne, możemy sobie wybrać różne nawet kategorie. Jeżeli w danej chwili uczeń przerabia w szkole dział człowiek, to możemy dopisać speaking, WordWall, człowiek, klasa ósma i też wyskoczy dużo takich ćwiczeń i będą pytania konkretnie z tego działu. Także bardzo polecam. Jeżeli natomiast prowadzę zajęcia z klasami wyższymi, czyli liceum, to zazwyczaj na początku zajęć też robię taką rozmowę wstępną, takie luźne pytania o cokolwiek, a później robimy arkusze z matury ustnej z angielskiego i robię to już od klasy pierwszej liceum. I powiem Wam szczerze, że jako korepetytorzy nie zniechęcajcie się, bo większość uczniów, myślę, że 80% nie będzie chciało z Wami rozmawiać na początku. Będą się wstydzili, będą mieli opory przed tym.
Co jest oczywiście zrozumiałe, bo ja też tak miałam jako uczennica od zawsze. Spróbujcie naprawdę regularnie przez jakiś czas pozadawać te pytania, porobić takie ćwiczenia. Będziecie zachwyceni efektami. Daję sobie rękę uciąć za to. Tego jestem pewna. Bo mam wiele przykładów uczniów, którzy na początku nie chcieli odpowiedzieć mi nawet na pytanie, jak się masz dzisiaj, a teraz zadaję im jakieś pytanie, a oni tyle mówią, że ja muszę już mówić, okej, dobra, stop, idziemy do kolejnego pytania. Także to jest mega satysfakcjonujące widzieć taki progres, że jeżeli dobrze się kogoś poprowadzi, to naprawdę widać tego efekty. Także to jest, myślę, w tej pracy najważniejsze. Ok, i teraz tak, krok pierwszy za nami, porozmawialiśmy, zazwyczaj trwa to około 10 minut. Krok drugi. Krok drugi jest to zawsze u mnie powtórka materiału, który był na poprzednich zajęciach. Ja zazwyczaj prowadzę korepetycje w ten sposób, że przerabiam z uczniami materiał, który mają w szkole. I jeżeli materiał szkolny jest opanowany, widzę, że jest naprawdę dobrze, to wtedy ewentualnie daję dodatkowe rzeczy, ale jakby skupiam się przede wszystkim na materiale ze szkoły. Nie chcę mieszać im różnych tematów, różnych działów, różnej gramatyki. Ciężko jest też uczniowi skupić się na tym, że w szkole pani mu tłumaczyła o czasie przeszłym, a teraz na przykład ja wprowadzę czas przyszły na zajęciach i jemu się to miesza. Dlatego materiał szkolny przede wszystkim. Powtórka zawsze polega u mnie na tym, że przypominamy sobie gramatykę i robimy jedno lub dwa ćwiczenia w zależności od tego, czy uczeń sobie z tym radzi. Jeżeli sobie radzi, to powtórka jest zakończona i idziemy do kolejnego działu. Jeżeli sobie radzi, to powtórka jest zakończona i idziemy dalej do kolejnego kroku. Taka powtórka zazwyczaj zajmuje mi, myślę, że też do 10 minut około lub nawet mniej. Krok trzeci jest to nauka nowego materiału. Czyli sprawdzam, co jest w podręczniku jako następne. Jeżeli uczeń jeszcze w szkole tego nie przerabiał, to oczywiście nie ma problemu, jeżeli opanował materiał, który był wcześniej. No właśnie, więc biorąc pod uwagę sytuację, że tamto jest już opanowane, idziemy dalej, bierzemy kolejny temat. Standardowo u mnie wygląda to tak, że najpierw sobie luźno rozmawiamy o tym, ja opowiadam, jak ja to rozumiem. Na przykład jeżeli jest jakiś czas wprowadzony w danym dziale.
Ja o tym opowiadam, daję przykłady, rozmawiamy sobie luźno, zazwyczaj jest to rozmowa po polsku, nie po angielsku, żeby też uczeń dobrze zrozumiał, w zależności od poziomu angielskiego, to trzeba oczywiście na wszystko tutaj brać poprawkę. Rozmawiamy o tym i później koniecznie robimy notatkę. Jeżeli uczeń tego nie zapisze, o czym rozmawialiśmy, on nie będzie tego pamiętał i to już jest sprawdzone. Mam kilku uczniów, którzy nienawidzą pisać i jak tylko proszę o tworzenie zeszytu i zrobienie notatki, to przewracają oczami i jest dramat. Pozdrawiam Was tutaj, wiecie, o kogo chodzi. <laughs> Ale oboje wiemy, że jeżeli coś nie będzie zapisane, to też nie zostanie tutaj w głowie. Dlatego, no niestety, krótkie, zwięzłe notatki są potrzebne. Pamiętajcie o tym. Zapisujemy notatkę i później przechodzimy do ćwiczeń. Ćwiczymy to aż do momentu, gdzie zostaje nam około 5 minut do końca zajęć, 5, może 7 i wtedy kolejny krok. Kolejny, ostatni krok na zajęciach jest to powtórka słówek, które już były kiedyś tam. I tutaj mam mnóstwo ćwiczeń, które właśnie angażują do powtarzania tych słówek. Przykładowo, gramy w państwa miasta po angielsku. Mam takie fajne ćwiczenia, w których na przykład ja piszę jedno słowo po angielsku, robię myślnik i uczeń musi dopisać swoje słowo na ostatnią literę mojego. Czyli na przykład ja piszę good, to na D uczeń dopisuje coś swojego, cokolwiek na D po angielsku. I przez 5 minut powiem Wam szczerze, że jesteśmy w stanie zapisać całą taką stronę w zeszycie. I powtarzanych jest mnóstwo słów, które już gdzieś tam może wypadły nam z pamięci, ze świadomości, że je znamy, ale myśląc nad nimi, angażując się w to zadanie, wygrzebujemy je. Gdzieś tam z tyłu głowy one są, bo zostały kiedyś nauczone, ale były zapomniane i nieużywane. I dzięki temu ćwiczeniu właśnie przywracamy je, tak? Przywracamy je do pamięci. Naprawdę polecam to ćwiczenie, bo można powtórzyć wiele, wiele słówek, co też pomaga mi jako korepetytorce, przez co mój angielski też jest cały czas na wysokim poziomie i też się rozwija tak naprawdę. Okej, słuchajcie, dobrnęliśmy do końca. To był ostatni krok. Zajęcia kończę właśnie takimi zadaniami. Miałam takie przeczucie, żeby nagrać ten filmik, więc myślę, że ktoś na niego czekał i komuś się przyda. Także jeżeli coś Was tutaj zainteresowało, zapraszam do subskrypcji, zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. I do zobaczenia następnym razem.